Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Przychodzimy do Was dzisiaj z książką wyjątkową z wielu powodów. Po pierwsze, dlatego, że jesteśmy patronem medialnym książki z wydawnictwa Uniwersytetu Jagielońskiego Ona i jej kot.
O.
I to jest, słuchajcie, wyjątkowa pozycja. O jej wyjątkowości będziemy na pewno długo, długo rozmawiać i Małgosia ze swojej perspektywy, ja ze swojej. Ale zanim przejdziemy do książki, muszę Wam powiedzieć o jej trochę historii, bo historia jest no, w Europie chyba niespotykana. Ta opowieść powstała jako manga i tą mangę zrealizował, zrobił, wymyślił Makoto Shinkai. Natomiast jakby tą część literacką
<laughs> Ubrał.
ubrał tak w te piękne słowa Naruki Nakagawa i stąd powstała właśnie ta wspaniała książka. A manga powstała w 99 roku.
Ale nie wiadomo kiedy akurat... Aha, sama manga, tak.
Tak, sama manga powstała w 99 roku. Ja nie wiem jak ty, Małgośku, ale ja jeszcze nigdy nie widziałem mangi, aczkolwiek nasze dziewczyny mają te takie opowieści różne. Wiem, że to są też filmy oczywiście, bo to są w ogóle filmowcy i scenarzyści.
Ja tylko powiem coś jednego, że a propos tej wyjątkowości pewnej tej książki, to jak wiecie, my uwielbiamy książki Uniwersytetu Jagielońskiego.
Mhm.
Po prostu są tak wyjątkowymi pozycjami.
Tak.
Zbieramy je na półce, no po prostu mamy już taki wielki stosik i z wielką frajdą przyjmujemy każdą nową pozycję, czytamy ją, zagłębiamy się w nią.
Od dawien dawna. Zresztą wiecie o tym.
Oczywiście nie wszystkie są równe, natomiast w 90% to akurat jest nasza wrażliwość i tyle, tytułem wstępu.
I oczywiście ogromnym atutem tej serii, bo wiem, i akurat tej książki jest to, że znowu sięgamy po autorów japońskich, co dla mnie, jak wiecie, jest...
Nie tylko dla Ciebie, Danielku, przecież ja też lubię.
O właśnie. Tak, ale ja już się nauczyłem, Małgosiu, że jeżeli mówimy i wyrażamy jakieś opinie, to w jakiś sposób musimy podkreślać również, że to jest opinia moja, twoja, a żeby, wiesz, mieć przestrzeń jeszcze do jakiejś dyskusji.
A tak. Oczywiście.
Dobra. Słuchajcie, no Małgośku, no to pokrótce, co w tej książce jest, bo fabuły opowiedzieć za bardzo nie możemy. I nie można.
Troszkę możemy, a troszkę nie możemy. Będę z Tobą jak zwykle polemizować. <laughs> No dobra, trochę się nabijam. Słuchajcie, Ona i jej kot. Jest to historia, jak sama nazwa wskazuje, dziewczyny, tudzież postaci, tudzież mężczyzny. Tak naprawdę ona dla mnie jest symbolem. Kot, zwierzę, wiadomo, chociaż tutaj w tym przypadku pojawia się też pies. Nie wydaje się, że to są tak trywialne rzeczy, właściciel i jego zwierzę. Natomiast historie zawarte w tej książce są przepięknie przeplatającymi się historiami. Co ciekawe, historia czterech jakby opowieści Ludzi, którzy mają, tudzież opiekują się kotami. W jednym przypadku jest to również pies, ale o tym nic nie powiem. I te historie z jakiegoś powodu łączy właśnie to, że one jak takie malutkie, wiecie, kółeczka w, jak to się nazywa, w zegarku na przykład, nie? Jak te działające takie trybiki, Boże święty, covidowy. <laughs> Jak te trybiki malutkie się ze sobą zazębiają i od jednego przechodzi do następnego. Koty pięknie te historie wszystkie łączą, bo jest na przykład historia, która mnie niezwykle poruszyła. Zresztą wszystkie ruszają. Naprawdę wszystkie są takie, że ja schodząc dzisiaj, kończąc dzisiaj tę książkę, schodząc z góry, Daniel mnie zapytał, to co, nagrywamy? Ja mówię, poczekaj, zatrzymam tylko cieknące łzy, bo to była tak wzruszająca dla mnie podróż. Jedna historia jest na przykład historią dziewczyny, która jest początkującą artystką, będącą przeświadczoną o tym, że ona nie potrzebuje szkoły, bo się za pierwszym razem na studia nie dostała i jakimś cudem opiekuje się właśnie kociakiem. I ich los jest pięknie splecony ze sobą. Jest to z perspektywy książka opowiedziana zwierzaka, czyli w tym przypadku kota, co się z nim dzieje, jak on mówi do swojej właścicielki, czy on ją uznaje za swoją właścicielkę, bo jedni uważają za zaszczyt przynależeć do jakiejś osoby i oni bardzo się tym szczycą w tej książce, a drudzy, nasi bohaterowie zwierzęcy, wręcz przeciwnie, nie chcą wcale mieć, że mam już trochę skończyć?
Nie, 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 nie.
<laughs> No i chciałam tylko powiedzieć, że ta historia niezwykle mnie wzruszyła, bo ona, nasza bohaterka główna, no te losy jej są takie dość skomplikowane, to jest młoda osoba, później oczywiście przechodzi pewną przemianę, o której nie będę mówić, ale to, w jaki sposób zarówno człowiek, jak i jego zwierzę dbają o siebie nawzajem, jak to widzi człowiek i zwierzę, w jaki sposób to się przenika, jest niezwykle wzruszające, ujmujące, ciepłe, dobre. Po prostu na złe czasy bierzesz taką książkę, widzu czy widzko, siedzisz i kończysz ze łzami w oczach i mówisz sobie, jak mi dobrze teraz. Dobra, skończę.
Dobrze, to ja Państwu troszeczkę spróbuję to usystematyzować i skonkretyzować ten przepływ emocjonalności Małgosi.
<laughs> Słowotok?
Tak naprawdę historia dotyczy czterech kobiet i jednego mężczyzny, który pojawia się w bardzo nieoczekiwanym momencie. Te historie opowiadane są z dwóch perspektyw. Jedna perspektywa to jest człowiek, druga perspektywa to jest kot. A właściwie tych kotów jest tam sporo. Co jest niewiarygodnego w tej książce i co jest niezwykle ujmującego, to to, że autorzy znaleźli sposób, żeby odróżnić narrację ludzką od narracji kociej, bowiem Spojrzenia na świat, na człowieka są takie, że nam się tutaj w domu oczy otwierają. A może, poczekaj, poczekaj, a może nasza Arka rzeczywiście myśli w ten sposób.
No nie wiem, kochanie.
Tylko żebyście nie zgubili się w tych naszych wypowiedziach. I to nie jest tak, że ta książka jest tylko dla miłośników kotów i kot i miłośnik kota powie, tak, ja to wiem, bo wiem, że kot taką ma empatię i tak się może zachowywać. Nie. Chodzi mi bardziej o sam pomysł, który został doprowadzony tutaj w tej książce naprawdę do perfekcji, bowiem te koty są katalizatorem, są psychoterapeutą, czasami są poduszką, czasami są kołderką, bo człowiek potrzebuje naprawdę bardzo wiele zainteresowania ze strony drugiego człowieka, a gdy jest samotny, a tutaj te kobiety, każda z nich w ten czy w inny sposób jest samotna. Czasami z wyboru, a czasami, bo tak się potoczyło życie, bo nie mają odwagi, żeby chwycić i wyjść do ludzi. Te historie, tak jak powiedziała Małgosia, rzeczywiście się ze sobą przeplatają. I tym kot tutaj jest nitką, która wszystko ze sobą zszywa.
Jest tym elementem łączącym.
Kot, koty i postać właśnie tajemniczego psa. Też to uważam,
Też to uważam.
Chciałem powiedzieć trzeci raz, naprawdę, bo coś mi tutaj nie pykło w tej wypowiedzi i uważam tak jak Małgosia, że jest to książka niezwykle ciepła, niezwykle mądra. I to jest po raz kolejny ukłon mój czy nasz w stronę literatury japońskiej, tamtego kontynentu, w którym rzeczy drobiażdżki, z których tak naprawdę składa się nasze całe życie, tutaj mają miejsce i czas na znalezieniu się na kartach tej opowieści i przekazaniu nam, odbiorcy czy czytelnikowi, jak ważna jest codzienność, jak ważny jest drobiazg, jak ważny jest znowu drugi człowiek, bo to jest książka o zachowaniu o zachowaniu społeczności, o wyalienowaniu się z tej społeczności.
W ogóle w stronę tamtego kontynentu.
To jest też książka o samotności, oczywiście o empatii też, ale o samotności, jak mały drobiazg może mieć wpływ na życie drugiego człowieka.
No to jak z tym efektem motyla, o którym rozmawialiśmy, nie?
Tak.
Słuchajcie, ja specjalnie zaznaczałam co ciekawsze rzeczy, które mnie jakoś poruszyły, więc o wszystkim Wam nie powiem. Natomiast do miłośników kotów i do tych, którzy mają koty, takie zdanie. Mówi to kot. Wyciągnęła rękę, kiedy mnie dotknęła, całe ciało rozbolało mnie od jej smutku.
Piękne, prawda?
I teraz moje pytanie, dlaczego to przeczytałam? Moje pytanie brzmi, czy nie macie czasami takiego wrażenia, że kiedy jest wam źle i ten zwierzak do was przyjdzie, bo to jest dla mnie rzecz zero-jedynkowa, ja jestem miłośnikiem kotów, zresztą Tolcia podobnie, I zwierzę wyczuwa nastroje, emocje i tak dalej.
To dziwne, bo ja ciągle go karmię, nie? I ciągle mówię, chodź Arka tu.
No ale czy przychodzi? Przychodzi.
Przychodzi, przychodzi, przychodzi.
I to zwierzę, jak najbardziej mam wrażenie, czuje te wszystkie rzeczy, które są tutaj opisane. I dla mnie to był taki dialog z moim kotem, z moją kotką. Zresztą my z Tolcią bardzo często, jak patrzymy na nią, w jaki sposób ona się zachowuje na co dzień, dopisujemy sobie, zresztą same się z tego śmiejemy, dopisujemy sobie jej wirtualne wypowiedzi, jakieś takie, które nam przychodzą do głowy, jak ona leży i rozkłada na przykład brzuszek i patrzymy na nią, ona na środku oczywiście pokoju leży, to pierwsze, co nam przychodzi do głowy, patrzcie na mnie, jestem królową, czekam, aż będziecie mnie głaskać. I takich rzeczy, takich znalezionych drobiażdżków w tej książce ja mam naprawdę wiele, ale oczywiście one nie są tylko z perspektywy... Ojejku, nie mogę, przepraszam Was najmocniej, bo to jest tak wzruszająca historia. Historię, ostatnia zresztą, o starszej pani, która opiekowała się przez całe swoje życie nie swoimi rodzicami, tylko rodzicami swojego męża.
Tak.
I też oczywiście najpierw miała tego swojego psa Johna, co się potem z tym stało, to nie będę mówić. Natomiast ona całe życie opiekowała się kimś, zrezygnowała z własnej kariery, była wysoko gdzieś tam w hierarchii farmaceutycznej. I do niej przyszedł jej bratanek któregoś razu, który w tym trybiku i w tej walce o życie w pracy nie miał siły. Po prostu nie miał siły. I co tam się wydarzyło, jak to pięknie się ta historia cała domknęła, tej starszej kobiety, do której trafia właśnie ten młody chłopak, bo już się w pewnym momencie już się nie miała kim opiekować.
Mhm.
I jak nagle z powodu tego, że przyszedł ten nowy członek rodziny do niej o pomoc, jednocześnie dostał się tam też kot, jak to pięknie się dopełniło, że ta kobieta, która poświęciła całe swoje życie dla innych, nagle poczuła, że nie jest sama, że jest komuś potrzebna znowu i jakie to jest ważne dla nas, jako ludzi.
Mhm. Mhm.
No słuchajcie, ja dlatego byłam wzruszona, bo jest to ostatnia historia, która tam się dzieje. Jeszcze jest jedna malutka wywrotka, która łączy znowu tą ostatnią opowieść z wcześniejszymi i naprawdę no po prostu nie chciałam się aż wstydzić tych łez, bo po prostu zeszłam z góry i mówię, no nie mogę, jak to jest piękne, jak przy pomocy krótkich drobiażdżków te opowiadania są naprawdę takie minimalistyczne, można wyrazić całą paletę emocji, całą paletę barw tych emocji.
Mhm.
Wspaniałe.
I zaskakujące jest to, że po raz kolejny spotykamy się z pisarzami, z literaturą, która za pomocą bardzo prostych słów, nie prostackich, mówi o bardzo mądrych rzeczach. Bo relacyjność, bo Sytuacja właśnie takiego wyalienowania, bo sytuacja emocji, które zupełnie są inne, kiedy człowiek przeżywa swoje życie w samotności. On zaczyna te emocje bardzo głęboko chować i zakłada taką maskę, wychodząc na zewnątrz, na ulicę, do pracy i tak dalej. I tutaj to jest troszeczkę obnażone. Tutaj bohater człowiek i bohater kot wzajemnie tak naprawdę siebie ratują. Drobnymi rzeczami, drobnymi wskazówkami sugerują sobie nawzajem, jak być trochę zdrowszym, jak trochę bardziej uśmiechniętym, jak przeżyć kolejny dzień. I ta forma terapii obopólnej naprawdę w tej książce skutkuje.
I wzrusza.
Wzrusza bardzo, naprawdę bardzo wzrusza.
No.
Jest to po raz kolejny naprawdę znakomita pozycja serii Bo wiem, tak? Wcześniej seria z żurawiem, teraz seria Bo wiem.
Ja jeszcze chciałam Wam tylko jedną rzecz powiedzieć.
Tak. Nie, nie, nie.
Przepraszam, bo widzę, że zbierasz się do końca, jeszcze nie.
Nie, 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 nie.
Słuchajcie, jest takie zdanie dotyczące śmierci. Tak? I jeden zwierzak przekazuje swoją mądrość drugiemu zwierzakowi, nie powiem kto komu. No i ten jeden mówi tak: ja się nie boję śmierci, ona niczym nie różni się od zasypiania. Można powiedzieć, że co wieczór ćwiczymy... Jezu, nie mogę, przepraszam Was bardzo, ale nie mogę się wysłowić. Możesz przeczytać.
Tak. To ja spróbuję Małgosię.
A ja pozwolę sobie wysmarkać nos.
To słuchajcie, poczekajmy na Małgosię. No dobra, Małgosiu, już jesteś, tak? Ja nie boję się śmierci, ona niczym się nie różni od zasypiania. Można powiedzieć, że co wieczór ćwiczymy się w umieraniu. Ciekawe, prawda? Ta książka jest pełna tego rodzaju sformułowań. Nawet to nie są takie motta, to są takie piękne zdania, które powinniśmy sobie nosić gdzieś głęboko w sercu i w umyśle. Książka wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego Ona i jej kot, Makoto Shinkai Naruki Nakagawa. Cudowna rzecz, cudowna opowieść. Bardzo, bardzo serdecznie ją polecamy i mamy zaszczyt być patronem medialnym tej książki.
Jednocześnie dziękujemy za tę możliwość, bo to jest niewątpliwie...
Dziękujemy za bardzo długą już współpracę z wydawnictwem Uniwersytetu, bo to jest dla nas naprawdę ogromny zaszczyt.
Tak. Tak, to czujemy dumę.
Tak jest. Spokojnego wieczoru Wam życzymy. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć.